Czy to ja przesadziłem, czy moja siostra przekroczyła granicę? Od zawsze miałem bliski kontakt z moją siostrą, Magdą. Jesteśmy niemal jak najlepsze przyjaciółki, więc gdy powiedziała, że planuje przyjąć moje dzieci na kilka dni, byłem podekscytowany. Jednak wczoraj, po powrocie z pracy, znalazłem się w nieprzyjemnej sytuacji. Magda powiedziała, że ma zamiar zaprosić kilka swoich znajomych na małe przyjęcie w moim domu. Mike, to tylko kilka osób, nie przesadzaj, powiedziała uśmiechając się. Ale Magda, planowałem, że spędzimy czas tylko we dwoje, chciałem, żeby dzieci miały spokój. Cóż, dzieci mogą się bawić z moimi znajomymi, a ty możesz dołączyć do nas, jeśli chcesz, ale to ważne dla mnie, zakończyła, ignorując moje wątpliwości. Byłem rozczarowany, czułem się, jakbym nie miał nic do powiedzenia w sprawie własnego domu. W środku nocy, gdy hałas imprezy nie pozwalał mi zasnąć, poczułem narastający gniew. Zszedłem na dół, by stanąć twarzą w twarz z nią i powiedzieć wprost, że czuję się sfrustrowany. To nie jest odpowiednie, by urządzać imprezy bez pytania mnie o zgodę. Rzuciłem, czując, jak adrenalina pulsuje mi w żyłach. Magda spojrzała na mnie z oburzeniem. Mike, nie przesadzaj, to tylko jedna noc. A dzieci są szczęśliwe. Rozczarowanie zmieszało się z poczuciem winy, bo może rzeczywiście przesadziłem. Zastanawiam się teraz, czy to ja jestem tym złym?